Siemanko wszystkim, ja jestem Myszu i witam was w drugim odcinku z serii GTA 5, Odbieramy szybko. Right Okej okay, psie, yy, mój samochód przyda się? Nie, chyba pójdę, pójdę z buta aż do momentu, gdzie znajdę czyś inny, na przykład jego. Albo nie. Dobrze to rozegrał. Mmm, tu mamy jakieś auto ładne. Aha, mini cooper. No cokolwiek. Póki jeździ jest ok. Cicho, nikt cię nie kradnie wcale. Będzie fajnie. Możesz ty, a żeś tu wyrósł tak nagle. Mmm. Simon, Simon jest tam. Może się uda bez nawigacji. Chociaż te niektóre skrzyżowania tu są tak pokręcone, że ciężko się rozeznać. Chyba jadę po szynach w ogóle. Więc może nie. Ok. Gdzieś dotrzemy na pewno. O, widzicie, nie było tak ciężko. Ciekawe czy on pracuje o tej porze w ogóle. No ale kazał być jak najszybciej się dano. To nasz klient, nasz pan. Parkowałem. No cóż, to było moje miejsce. Twoja sprawa, że zaparkowałeś na moim. Co tam chciałeś, Kacapie? good to see you too my russian friend look we've been working together for about a few months now right which is why i am very honored to announce to you that you are employee of the month huh anyway wow it wasn't easy picking a winner <laughs> yeah me lamar your nephew sasha with the twitch look man it's been a mm. real honor homie but i got to move forward in my life it seems like all i do is let people tell me what to do and i do it and nothing changes i tell you what my boy you tell me exactly what you want and i will very carefully explain to you why it cannot be well ha yeah, that fools have purchased at exorbitant interest rates but tomorrow together i never had a black son but if I did, I want him to be just like you. Knock, knock, niggas! Oh, still a bit of a kubota, right? What's up, Franklin here has been awarded Employee of the Month. You fucking with me, right? Man, we both being fucked with, dog. Man, knock it off, man. For real, after all the motherfucking work I put in, man. Mm -hmm. Man, fuck this employee of the month shit, homie. I'm sitting up here trying what to. What you get mean, fuck this employee of the month shit, man? When it's some shit to be won, goddammit, it, I want it. I don't give a fuck what it is. You know what I'm talking about? I take no prisoners. I go hard doing this shit, big dog, big nuts. When mm -hmm. Lance is on the motherfucking board, I want to see my name at the top of that motherfucking next to it. It needs to say winner.

no, widzę, że tu ktoś zaparkował bardzo fajnego Fordzika GT. Cóż, mój mini został przyparkowany najwyraźniej. Gościowi się nie spodobało to, że troszeczkę wystawał mu w maskę. No, ale co tam? Dosłownie przed chwilą skończyłem grać w EuroTrack Simulator i to jest takie dziwne jaki samochód rusza wręcz z piskiem opon. I jeszcze mam trochę taką naleciałość, że wiecie, próbuję innych przepuszczać jeździć zgodnie z e, e, kodeksem ruchu drogowego i tak dalej. Ale spoko myślę, że w kilka chwil się odzwyczaję. E, In and out. No Trump. W ogóle nie wiem czy wspomniałem, ale wydawało mi się, że jak kasuje swój e, save, to wyda się to jasne, ale ja nie pierwszy raz przechodzę e, GTA V i wiem, że na przykład są tu zdolności specjalne każdej postaci, każda ma inną, mniej więcej. Chociaż w postaci. E, drugiej i trzeciej postaci w sumie mogę już mówić po imionach, bo wiadomo, że będą nimi, nimi Trevor i Michael poznani w intro mają dosyć podobne w sumie te moce, w sensie Trevor ma taki rage, gdzie mu się zwiększa jakby zwiększają się obrażenia strzałów, jakkolwiek dziwnie to brzmi, nie wiem jak on mógłby na to wpływać a, Michael ma spowolnienie czasu, taki ballet time, jest trochę max Payne'em. Jesteśmy na miejscu. No, coś w tym jest. Teraz sobie trochę w trzecim trybie, może pochasamy, czemu by nie? Myślałem, że to mam po tobie powtórzyć.

Eee, myślałem, że można ich trochę powkurzać. No. Okej. Okay. Cokolwiek. Dobra, już będę grzeczny, nie ma Aha. A on se może zadzierać z jakimś pijaczyną, a ja nie mogę zadzierać z jakimiś dziwnymi ...świrami w samochodziku.

Man, what exactly did I do in the past life to deserve your stupid ass? This is a routine lick, dog. Chill. Do them Vagos look routine? This a shady ass alley. Shit, we in Vespucci Beach. We on the wrong side of Vespucci Beach. You should know a block makes a difference. Hey, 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 hold up. Not. One of these lockups. Like a... Next, tam ty otwierac.

Dobra. No to się ruszaj, na. Tu się z kubańcą kryłeś. Hmm, go trafił w tym samochodzie? Nie, teraz go trafiłem. Dlaczego się kryjesz, lamardy? spokój, przez to. Jedno strzałowce jakieś. O, dobra, dobra, dobra. Zwracam honor. Pik, pyk. Chłopaki zmieciony. Iść na górze, o, tam jest, Siema. ma. Trochę. Weź mnie na barana. Weź mnie na barana. O, żeż ty. Bez kiery. Dobra, teraz może trochę pojeździmy w trybie trzecioosobowym <śm> <dus> Dla urozmaicenia Ty idziesz, nie idziesz? <śm> Pisz tam trochę? Może? Ale... <śm> stupid Yo, stupid E, tu trzeba było skręcić, klaczek poszedł w cholerę Ale co tam Widzę cię, new Jak w San Francisco po prostu I stupid No taki meksykański bardziej akcent, stupid Gdzie ty tam jedz, co cię porąbało cię A mogę go zdjąć? Pewnie, że mogę. A ty mi zabierzesz Forda, no dzienny. Kurde, wymiana życia. Jeszcze go rozjechał. Co się będzie? Brałem mnie podziurawili. Tak z płuca to już mam do wymiany przynajmniej. A co tam, no, przynajmniej dobry przewiew na motorze jest. Nie. Tak jak co, ale muszę przyznać, że w porównaniu z poprzednikiem to GTA 5 jest dużo, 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 dużo lepiej zoptymalizowane. tu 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 Wprawdzie jakieś tam spadki klatek mam. Nie będę mówił, że nie. Na przykład teraz. Ale i tak jest to bardzo płynne. Teoretycznie na komputerze, na którym nie powinienem tego ruszać w wysokich detalach. Ale mniejsza o detale. Tu chodzi o zabawę. Czy... Jakim cudem ty tu dotarłeś przede mną? you done finally fucking lost it nigga that's that apache blood in me homie y'all i do a flying tomahawk and scalp them motherfucking ass shit and cheap ass nigga you know what i mean i'm gonna keep this motherfucker for myself tell simeon we couldn't recover you fucking tell him you fucking moron! right you moron! A and sometimes i do Myślałem, że ono ma jakieś winyle fajne, a to po prostu odblaski jakieś. No ale spoko, przynajmniej Fort Geta jest na miejscu. Chwe, co tu się dzieje? Coś tym cieniom pieprza, ale mniejsza. Dobra, tam się pojawił jakiś znak zapytania. I'm sorry, fool. Nie za bardzo brzmi jakby ci było przykro, ale co ja tam wiem Okej okay. Cokolwiek działa! Jezu, ty jesteś taka brzydka, chryste.

Whatever. If that's how you feel, what the fuck do I know about Tron cars? Look, it's easy. If JB can do it, you can do it. For fuck's sake, come on. I'ma show you. Come on. Alright. Okay. Takie argument do mnie przemawia. I on też. Nigga, you need to slow it down. Tanisha was right. Alright. Shit. Where we go? Trucks at the Davis Sheriff Impound. Okay. How did I get dragged into this?

Cień. Parkuję ładnie, pewnie i tak mi przyparkują, więc w sumie nie, nie obchodzi mnie to. No, jak kogoś, kto ma w perspektywie, zostanie bez grosza, to się specjalnie nie śpieszy kobita, nie? Dobra, dopchnę trochę samochód, żeby nie wystawał. okay yad 109 come in this is dispatch we got an abandoned car at san andreas avenue yad 109 on come again i didn't catch that it's tanya fool and my boy franklin we filling in for j.b uh, j.b hi tanya car's a junker been there for days Ten seven. oh god a bucket this one should be easy 10-7 15-8 9-11 Cokolwiek. Sugar? O shit, fuck. Nie, cokolwiek. Choćby ci płacili Franklin, nie rób tego. Wow, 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 O, co? Jakiś migacz, halo, kolego, plandeka może? Cokolwiek? O, mogę sobie światełko włączyć. Śmiechowo. Okay, we -we, we -we. We -we. the hook or the hooker. Eee, zgaduję, że kontrolem się opuszcza hak. Pik. In baby, hey, this was not how I saw my day going. Mm -hmm, I in my so I ain't seen you around the hood much. I've been trying to branch out, can't stay in Chamberlain Hills forever. Oh, nigga, got airs now. I remember you before you was a wannabe when you just was, and mm -hmm. I remember you and JB before y'all was dope. -head. Shit changes.

Wow, ktoś mi odwrócił tylko samochód. Tu? A, przytrzymaj. Tyk. Mogę to ruszyć jeszcze, czy już będzie. O, to Nie ja, to ona. Nowy kontakt, Jezu. Zamę nie chciałem dać jej numeru. Oh, so now you wanna pick up? I got Franklin do that job for you. Franklin Clinton, who do you think, JB? Uh huh. What job? Your job is cracked out, fool. You can barely work a fart out your ass right now. O boże. talk me damn right too fine for you that's for sure i but you best save me a taste uh-huh i don't do it anymore i don't do that shit anymore it's not true boom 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 shmeiga me Eee, może teraz do Simona Bo pewnie myślę Franklina będą się dalej opierały na takiej pierdołowatości Servicing Siema, mam nadzieję, że nikt mi tej fury nie zarąbie. O Boże, jakiś golf. Prawie że. A, to tam jest. Sorry! Sorry, wyklepię się murek. Premium Deluxe Motorsport. You're a racist. What? What? You don't like me because you think that I am an Arab. What? No. I you not know, I'm Arab. That boy. I, I... I am his mentor. I am so proud of you. What do you mean, a mentor? Don't worry about that. Okay. So what you got for him? James DeSanta

To nohal arabski twój. Brum brum. To jest ciekawe, że tutaj nikogo nie interesuje skąd jakiś e, wierzyciel ma na Forda GT, nie? I nikt w ogóle tego samochodu nie szuka, ale jest zawsze fajna rzecz w GTA. Masz jeden z droższych samochodów.

Insurance papers say they have a locked garage. so you'll need to gain access from inside the house. Man is never easy with you is it, Do not talk to me about easy, you thief. Co a może Ciekawe co miał na myśli tak na serio. Yy, tutaj mam jakiś markpoint, dobra zniknął. Kurde, strasznie wysoką mam deskę rozdzielczą, ten samochód. Guzik widzę. Dobra i zdaje się, że tu gdzieś był tak zwany słaby punkt. Stanę se tu, bo czemu nie. Polakiem jestem, będę stawał na chodniku. Jak na Polaka przystało. Hopsa. W trybie skradania poruszasz się ciszej.

me no one creeps on the j-dog my nigga you're a wasted semen, bitch okay my brother is such a homo i think he has a medical problem like more medical problems than the ones he's already been diagnosed with uh. okay thank you Nikt mnie nie widział. No i się ma. Fajnie, że od razu w samochodzie mam pilota do drzwi garażu, do bramy. Miłe, w sumie. Szkoda, mi tylko mojego samochodu fajnego, ale co tam. Jedziemy. Hey, Simeon, I got the ride, man. I'm coming back. Yeah, uh, if you actually bring the repossession to me this time, I can have it back out on the street before the day is done. Mm hmm. Oh. That's a nine millimeter semi-automatic pushed against your skull. that huh? we'll Look around. You just keep driving where you're going. <laughs> hey, come on, man. This was a repo job. Guy was behind on his fucking note. Unlikely, considering my son just got the car. And looking at the way you're going about this, my guess, you're working a credit fraud. A credit fraud? Be serious, dude. I just worked the fucking repos. I appreciate hmm. a kid who follows orders without taking responsibility. Yeah, maybe one day we'll have a beer. And I'll explain how the world really works. Who okay. gives you the slip? A car dealer, dawg, by the name of Simeon Yateri. So this businessman, he look legit to you? Look, man, this just between him and your fucking son. Don't worry. Me and Mr. Yetarian. we'll work this out. Okay. So on, look. Come here Hey, man, it's Jess up here. Okay. Stop the car. Pull up. That the place? Yeah, this the place, man. Oh. Drive into it. Right through the fucking window. And fast. Or I'll put two rounds in the back of your skull and do it okay. myself. Okay. I. Tak z ciekawości czemu dwie? Jakby jedna dostatecznie mnie zabije, drugą nie zabijesz mnie bardziej Tak mi się wydaje. Okej. Nie żebym nigdy nie chciał tego zrobić Parkuje

this car huh? does it look like it's worth five grand a month to you you, you fucking racist uh, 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 oh. <laughs> okay. this? this thing's going to need some serious body work for it. it's worth five grand a month he <laughs> uh, agreed to financing i have his signature yeah did he agree to have some punk break into my fucking house I, I a <laughs> kid might be a fucking idiot Pięknie ujęte, no i tym optymistycznym akcentem zakończmy ten odcinek, jako że zbliża się y, pół godzinki. Ha. No, troszkę się tym razem już podziało. Nie to co w poprzednim odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, to zostawcie jakiś komentarz, albo łapkę w górę, albo łapkę w dół, jeśli wam się nie podobało. Druga wolna, e, ale też możecie napisać, czemu wam się nie podobało. E, I i i co? I trzymajcie się ciepło i do następnego odcinka. Na razie hej.